Udział w Magii Nagości dał mnie takie po prostu poczucie troszkę bezpieczeństwa, że tak powiem, to znaczy pod kątem osobowości. Uważam, że kamera bardzo dużo zbliża, pomaga też dla osobowości, jeżeli ktoś jest stresowy, ma wrażliwość, wrażliwą osobowość, to ułatwia naprawdę i przede wszystkim uwewnętrznia.
Jak się czuję? Było dużo stresu, bo nie każdej kobiecie jest łatwo rozebrać się.
Przyszłam do tego programu z, z myślą i z taką nadzieją, że może znajdę osobę taką dobrą duszę, taką duszę, która po prostu będzie grała na tych samych falach albo identycznych.
Trzy lata jestem w Polsce, to chyba jedyny program, który oglądam. Chciałam poczuć, jak się czują ludzie, którzy zostają wybierani. <laughs> No takie nowe coś.
Stwierdziłam, że a co mi szkodzi? Rozbieram się od jakiegoś czasu, pozuję aktowo. Myślę, że mogę śmiało po- powiedzieć, że jestem modelką.
Nagość sama w sobie nie jest niczym złym, naprawdę. Nie chodzi o emanowanie nagości, tylko po prostu zaakceptowanie tego, że na przykład każdy ma różną pracę, że pracuje w różnej pracy, gdzie na przykład też się może rozbierać. Ja najbardziej w sobie przede wszystkim wytrwałość, przede wszystkim to, że jestem właśnie odważna, że potrafię też się odezwać i przede wszystkim to, że potrafię się też dobrze bawić.
Tak.
Przede wszystkim chyba jeżeli chodzi o wnętrze, powiedzmy, lubię swoją wrażliwość. Bardzo często byłam nadwyrężana, ale, ale jakoś przekułam, przekuwam to w siłę, szczególnie ostatnimi czasy. <laughs>
Jeśli chodzi o moje ciało, to przede wszystkim oczy, biust, pośladki. To są takie atuty, jeśli chodzi o same ciało, które, które po prostu lubię w sobie.
Zdecydowanie moją karnację, moje oczy, moją twarz. Jakby bardzo, bardzo lubię swoją <laughs> urodę, jeżeli chodzi o twarz. No i całą resztę ciała też w sobie lubię. Jestem w stanie znaleźć więcej rzeczy niż gdzieś tam w górnej partii, ale, ale, ale lubię, lubię bardzo.
Ja przede wszystkim cenię w sobie y, totalne zaufanie, takie relacje męsko-damskie, wyłącznie y, sobą, dla siebie, dla nikogo więcej.
Jakie mam kompleksy? Um, Ja nie jestem wykształcona, nie mam zawodów, jestem tylko tam po sierocińcu dziewięć klasów, już musiałam zacząć pracować.
Miałam zdecydowanie więcej kompleksów, dalej je mam, ale jestem świadoma tego, że, że to nie jest prawda, że to, co, to, co, to na co zwracam uwagę, nie jest mm, prawdą i to jest tylko mój, moja perspektywa. E, też praca z ludźmi, z fotografami bardzo mi ułatwiła właśnie zauważenie, że są różne perspektywy. Dla jednych coś, co mi się absolutnie nie podoba nigdy. Nigdy nie, nie, w ogóle nie pomyślałabym, że komukolwiek mogłoby się spodobać albo przykuć pozytywnie uwagę. Mówię, ej, zarąbiste to jest. Chcę to zobaczyć, chcę to uwiecznić. E, więc to mi tak trochę otworzyło głowę.
O, ja lubię bardziej mężczyzn takich, e, jak powiedzieć, bardziej większych, tatuowanych.
Strasznie jestem wrażliwa na, na sztuczność, jakieś gesty, które e, są tylko i wyłącznie na randce, a później gdzieś nagle się okazuje, że znikają i to był tylko pokaz, taki pierwszy, em, pierwsza styczność. Idealną randką byłaby jak najswobodniejsza randka. <laughs> Więc zakładam, że wcale nie musi być w drogiej restauracji wieczorem, nie musi to być kino i film, może to być spacer, może to być wyjazd w góry. Trochę odważnie, ale, ale co tam. <laughs>
Co bym powiedziała osobom, które chcą wystąpić? Um, trzeba do tego podchodzić jak um, nowa, fajna przygoda. W niezależności od tego, zostaniesz wybrana lub nie zostaniesz wybrana. Um, jak nie wybierze jeden, wybierze inny. <laughs> No i w ogóle spróbowanie coś nowego i odczuwanie nowej emocji, to jest dobrze.